Witam w pierwszym odcinku, nie wiem, ale się wypowiem, Jebany Gold trzy, część pierwsza.
Co?
Już, już wyjaśniam, bo co niektórzy mogą się zastanawiać, dlaczego nagrywam o patchu, który wyszedł tydzień temu. A jest tak, ponieważ przygotowuję się mentalnie i produkcyjnie, żeby prowadzić takie patche, które już będą na bieżąco. Drugą sprawą, która może nurtować co niektórych, jest to, że jak jebany Gold może mieć w ogóle coś do powiedzenia.
Panie, tak się nie robi.
A może korzystacie z lolowych grup na Facebooku, gdzie ludzie nawet z niższych dywizji mówią ludziom, jak mają grać? No, tak się dzieje. Więc ja, taki goldzik, który liznął prawie platynę, mogę co nieco przedstawić patch po swojemu. A pamiętajcie, że prawda leży zawsze po środku. A więc, bez zbędnego pindolenia, zaczynamy. Pierwsze, co rzuca nam się w oczy, jest Morgana w dżungli. I teraz pytanie, czy ktoś widział Morganę w dżungli? No bo ja ni hu hu. A nerf polegał na zmniejszonych obrażeniach na W, oczywiście na potwory.
Na luziku, fiku, miku.
Ale największą zmianą, którą możemy zauważyć, jest na Hecarimie, który został znerfiony w dżungli, a znerfili mu podstawowe statystyki, mniejszy armor, przyrost pancerza niby trochę większy, Q zmniejszone z pięciu procent na dwa procent plus jakiś bonusik, W usunięty heal z otrzymywanych obrażeń, teraz leczy się, kiedy on zadaje obrażenia, no i E po prostu zmniejszone obrażenia, ale na dalszych poziomach nawet dużo. A w ramach takiej ciekawostki E, czyli jego szarża, została znerfiona dwa patche wcześniej, czyli możemy mu zrobić papa koniku. Ach, tam i tak dziada nie lubiłem.
Ożeż ty chuju.
Z ciekawszych zmian doczekała się również Kindred, która dostała buffa na Q. I ktoś może się zapytać, co jest w tym takiego ciekawego. A to, że wcześniej też dostała buffa i nie zgadniecie kiedy. Właśnie dwa patche temu.
Co za przypadek.
Może się teraz okazać, że Kindred teraz zacznie pojawiać się częściej. Ja bym się temu nie dziwił. Z jeszcze takich ciekawych zmian doczekał się Vladimir, gdzie na Q dostał delikatnego nerfa. I podobnie tak jak u poprzedników, tylko że patch wcześniej te Q było buffowane. Ale ten buff okazał się chyba za mocny i w sumie powróciliśmy do tego prawie co było. I teraz będą szybkie strzały. Pierw zaczniemy od znerfionych postaci. Diana, znerfione podstawowe statystyki i pasyw. Mundo, znerfione podstawowe statystyki. Garen, znerfione W. Gragas, znerfione E. Heimer, znerfione W. Jinx, znerfione Q. Rumble, znerfiona pasywka. Czas teraz na buffy. Kayn, buff na Q. Kog'Maw, buff na Q i E. Lulu, buff na W. Sett, buff na W i R. Shen, buff na R. Taric, buff na Q. Trundle, buff na E. Xerath, buff na Q i W. I na koniec zmiany w itemach. Deadman daje teraz mniej H P. Death's Dance daje teraz więcej damage'a i armoru. W tym itemie to chodzi coś o lepszym namierzaniu przeciwnika i w większości to już możecie sami sobie doczytać. W Sunfire teraz mamy teraz większy bonus damage na potwory ze stu na sto pięćdziesiąt. Turbo Chem Tank daje teraz mniej movement speedu. Moonstone daje teraz więcej leczenia. Wit's End inaczej się go składa i daje więcej ataku damage. I to wszystko, co dla was dzisiaj przygotowałem. Jeżeli się spodobało, to oczywiście wiecie, co macie robić. Napiszcie mi w komentarzu, co myślicie o takim filmie i słyszymy się w następnych odcinkach. Cześć!